Gośćmi są trener Raubo, dzień dobry, i Mateusz Borek, dzień dobry. Panie Mateuszu, ma pan coś do powiedzenia? No. Właśnie typujemy galę LEGO Boxing Night. Przechodzi do pierwszej walki? Tak. No. Witali Kliczko zmierzy się z Brick Taco. Myślę, że to będzie fajna walka, bo Witali jest troszkę starszy od Bricka Taco, co nie? Bo jest starszy. Trenerze, ma pan coś do powiedzenia? Eee, myślę, że to będzie bardzo fajna walka, ale Witali jest starszy od, od Brick Taco. Ja nie znam takiego Brick Taco. A bo jest Legotuberem, wie pan. Ja też jestem Legotuberem. A pan jest trenerem. Nie ma pan kanału na YouTube, co nie? A co mnie obchodzi YouTube? Ale proszę pana, my typujemy galę, ale nie będziemy rozmawiać o YouTube'a. No dobrze. Typujemy właśnie walkę Kliczko Brick Taco. Myślę, że to będzie bardzo fajna walka dla Ukraińca. Ja mógłbym z nim przeprowadzić wywiad, czy co? Może pan. Dobrze. No, przechodzimy do drugiej walki. No, nie, już nie, co? Tak. Dobrze, to już koniec na dziś. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.